Witaj gnoju, nie no, w ogóle, to jest moja dziewczyna i spodziewamy się w ogóle dziecka, a ty w ogóle stąd wyjdź. R Ramona, tak? Okej, okay, wszystko? Ja, Ale... się tu wpro... ja się tu wprowadzam, teraz się będę nią zajmował I... i proszę mi nie przeszkadzać. Ja nie wiem co robić. To znaczy? No będzie problem. Jaki? Jeszcze... No gościu. No z tym gościem. Jakim gościem? Chyba no przyszedł. Który? No wiedziałem, że przez okno zagląda. Ale kto? To ja w ogóle z wczoraj... jestem w temacie, o co chodzi? No ten wczoraj gościu. A wczoraj byliście? Ten mąż? Jej? To to. to. Tôi nghe thêm sai không rõ bị chân là problem gì cả. Zaraz wyjeżdżamy Witaj gnoju Pamiętasz mi jest wczoraj? Słuchaj, musimy wyjaśnić pewną tak, sytuację Pamiętasz ja, mi co nie, się wczoraj wydarzyło? to nie moja chwila, no, naprawdę już mówiłem Ale co ja mogę Zdrowia, na to wypowiadać? pani do mnie przyszła tutaj po ja prostu i na siłę mnie tam zaczepiła Jeszcze go i to Musimy wyjść ja do środka i porozmawiamy na, na temat ten sposób A ty chodź Nie, nie, nie mogę idziemy razem Ja nie mogę tego wyjaśnić Słuchaj, musimy to wyjaśnić Ja mam rozwalone małżeństwo 20 lat mał Mam małżeństwo, mam długi. Ja to pościgę, a to chodź tu ze mną Teraz stare panny posuwać, Chwilę mnie nie było, a ty na teraz naprawdę stare panny on Ona przyszła do mnie wczoraj i mnie zgłosiła na ciebie, no, żeby do niej Ja mówię, kto to jest z domu? Kto wesel jest zrób. zrób A co ja mam zrobić? No to teraz się dogadam, chłopu, że związek rozje**ał z... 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 Nie no. rozumiem. się. nie się Musisz wytłumaczyć tutaj Ale ja trzeba mówię to jak było Ona tutaj przyszła wczoraj, zaczęła nas wszystkich wyzywać Później jego pobiła i kazała nam iść do tego mieszkania Tak to wyglądało Ja się w to nie wtrącam Musimy to jest chora sytuacja. Tutaj ją sprawę do końca wyjaśnić, ja mam zero na, na koncie, mam w ogóle ogłoszone pie, pieniądze, 20 lat małżeństwa stracone to to moja wina, że masz i jeszcze małżone? stracę mieszkanie, nie, no, nie to... będę miał gdzie mieszkać. Wina mnie mi było stare baby posuwano, Nie, nigdy bym w życiu takiego czegoś nie zrobił, nie interesują mnie starsze kobiety, nigdy mnie nie interesowały. A ty wiesz ile ona ma lat? A nie il... ma pojęcia. I... A ile mama ma wiesz, lat? Jeszcze raz ja wczoraj widziałem. No to gdzie gdzie ją poznałeś? <grym> ona do mnie tutaj przyszła, nagrywaliśmy film, spotkanie z najstarszą fanką. Jaki to cholery film w ogóle, o co tutaj chodzi? Nikt nie kojarzy pan? Nie. Dobra, po parsum usiądzie Dobra, siadaj, siadaj też. I na spokojnie, ja mogę No i ty siadaj tutaj. I tutaj albo zer. Tak? siadaj, tutaj. I, I musimy tą sprawę wyjaśnić. To no więc co? Po, gdzie się w ogóle popała na liście? On, ona przyszła tutaj. A smacznego w ogóle? Puściliśmy ją. Dzięki Piku. Zaczęła nagle wszystkich wyzywać. Tak? My stąd uciekliśmy, bo nie chcieliśmy mieć z nią żadnego kontaktu. I tak się stało, że ona za nami jechała, znalazła nas i jego pobiła. Co ci zrobiła dokładnie? No, uderzyła mnie w twarz kilkukrotnie. Uderzyła go kilkukrotnie w twarz i powiedziała, że nale na będzie się nad nami znęcać jeżeli nie pójdziemy tam do mieszkania. Do jakiego mieszkania? Do Was do mieszkania. Do mnie do mieszkania? No tak. I Próbowałem jeszcze do łóżka zaciągnąć. Słuchaj, mnie nie interesuje, ja, jak ta historia w, w, wygląda, bo to każdy ma swoją in, inną wersję. Ja mam ale swoją, ja wersję, swoją wersję. Ty wydałem. masz inną wersję, ja przedstawiłem sw swoją wersję, ja nie mam się gdzie podziać. Ż żona mnie wy wyrzuciła w domu. Po 20 latach małżeństwa. No do... po co się zdradzacie? Do Sudany Ale po co się zdradzamy, ale Ty się nagle pojawiłeś w moim ja życiu. Nie i nie wiadomo skąd w ogóle. Mówisz o, o jakimś filmiku, ja nie wiem o jaki filmik chodzi. A tu... W ogóle, to jest moja dziewczyna, i spodziewamy się w ogóle dziecka. A co ty tej kurce tak siedzisz? Trzeba się, rozebrać. To nie złe dziecko. No tak, za, za ostatnie pieniądze tu zrobiła dziewczyna taki tutaj tatuaż. O, piękny, piękny. Nie, no co? naprawdę, piękny. nie możecie. No, się no do... chyba, piękny to Znaczy, love, nie? To nawet no nie jest mój dom, nie możesz się tutaj wprowadzić. No, no słuchaj, ja nie mam się gdzie podziać, Ja w tej chwili głodny jestem, idę sobie coś do jedzenia wziąć i, i coś, może coś do picia sobie zrobię, A ty mi potem wyszukasz jakiegoś po pokoju gdzieś. I słuchaj. I potrzebujemy dużego pokoju, z jakimś dużym łóżkiem małżeńskim. Musimy się dobrze wyspać, ja nie, I nie jesteśmy spragnieni. Słuchaj, ty masz tutaj duży dom, masz tu dużo pokoi, na pewno się, się to znajdzie, idę się teraz rozmawiać. A rozgłosić. wie pan ile osób tutaj mieszka, on mieszka, on mieszka, jeszcze jeden kolega mieszka. Ale mnie to naprawdę nie obchodzi. Nie, to no, no, naprawdę nie mnie interesuje. Widzę, że lodówkę dobrze macie za, za, zaopatrzoną. Mam jakieś mieszkania? Ja idę poszukać, I, i, czegoś na wynajem, na razie nie. Szybko, na, na ten szczypko, ten, na ten proszę szybko. A wchodzi w grę mieszkanie na wynajem, żeby wam wynajął? Wchodzi w grę mieszkanie na, na wynajem? Nie! Bo mi nie stać na wydaje, na, na tu jest duży tak. dom, ja tu mogę u, u, u was nie. A jak mi się dorzucił? Dobra, zrobię sobie teraz herbatę. Czyli czy, czy jak mi się dorzucił? Nie wiem co tu się. Mam takiej opcji. Po prostu nie mieszkamy tutaj u was. Aha, czyli teraz będziemy wszyscy raz mieszkać, tak? Może będziemy wszyscy raz muzykę robili, klipy kręcili. Co nie ty ja żeś się ka Kuba, serio, to nie ja. Nie, no, ja go nie poznaję, nie, człowieku. Wraca chłop po tygodniu, tylko tydzień mniej, było. wystarczył tydzień. Stara baba na chacie, Marek posuwają ją, Kuba, dodatkowo nie. hity Disco polą. no gwiazda się zrobiła, no ja nie wiem, nie wiem. Nie mów tak, Kuba, byś nie mi pomógł nie, chociaż. Nie, ja wracam do Warszawy. Co ty robisz, no człowieku, to chyba nas nie zostawisz tutaj. Ja wracam do Warszawy, nie? Herbata po prawej ja stronie, na dole. Nie, nie, nie. Trochę wyżej. Jeszcze wyżej. No no tutaj mnie będzie herba. tak trzeba docisnąć, żeby się otworzyło. Ale pan się nie przyzwyczaja, bo naprawdę to nie jest widą. Nie, nie, to naprawdę nie, nie interesuje. My nie mamy się gdzie podziać. Żona mnie wyrzuciła w domu. Ja, ja nie mam gdzie spać. A tu woda jeszcze spodziewa się jest dziecka. I nie wiem, musimy naprawdę tą sytuację wy, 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 no wyjaśnić. O, jest! W ogóle nie, do góry nie. Ale czemu nie? No to muszę to pokazać. Ile ma wasz dom, jak w ogóle mieszka. Cię Pokaż mi Na pokoje. No tutaj jest jeden pokój. No, a to, a to idealnie będzie dla nas. Jest dużo przestrzeni, jest, jest bardzo zajęte, duże łóżko. niego. Ale jak przez niego jest zajęte. Nie widać, żeby tu ktoś tu mieszkał. Dużo, no, duże, duże, duże łóżko. No, no zajęte jest. Z zajęte. Ramona, chodź do góry, kurna. Chodź, no no. Ramona, do, do, do góry, jest bardzo duże łóżko i mamy idealny jest k sür... Nie wiem. Co co to ty normalnie myśliłem. Ja to fankę. wymyśliłem? Fankę. Nie, by, wymyślił? ty wymyśliłeś fankę. Zapytamy jej się, czy jej się tutaj podoba. Może byś chciała cię tutaj rozgłościć albo przetestować łóżko. A ty co masz do powiedzenia? Uf. Jakbyśmy tu jednak zamieszkali? Ja bym chciała powiedzieć, że pana dziewczyna to też nie jest zbyt taka chętna na to wszystko. Nie jest zbyt taka chętna. No może usiądź, przetestujesz te łóżko. Ja usiądę. Ale jak zajęte, nie widzę, żeby ktoś tu mieszkał. Ty... On tu mieszka. Są rzeczy rozwalone tutaj, chyba widać tam są się. jakieś tam jest, dru... tam jest drugi pokój, możecie razem za... jednak zamieszkać, a my tutaj jakoś byśmy Be... dali radę razem Chyba oni są nie normalni nie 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 z... Nie z... Ja, jak nie macie gdzie spać, ok jedna noc, mogę się zgodzić, nie więcej ale jak jedną noc, a jak ty sobie to wyobrażasz, gdzie, gdzie my pójdziemy na następną noc spać? ale to mnie nie interesuje, bo ja nic z panu nie zrobiłem, ja pana nie znam w ogóle, ale znasz moją żonę nie znam jej, i ona mnie zdradza już od kilku lat, nie zdradza pana no jak nie zdradza, to jak wy się poznaliście i wczoraj no się, się umie. To pan zdradza żonę z tą małolatą. To kto jest tu winny? Znaczy, kto tu jest winny? A kto wczoraj u mnie był na, na mieszkaniu? Dobra, tak. Tak, rozmowa nie ma Słuchaj, musimy przetestować łóżko. Naj najlepiej się połóż Ja tu się na, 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 na ciebie też położę. A ty w ogóle stąd wyjdź. Bo my musimy tutaj zobaczyć, czy nam będzie się wygodnie tutaj spało. <śmiennie> chorzy ludzie jacy. Strasznie! To która to jest już osoba, która ma coś z góry? <grym> Ja mogę się zgodzić na jedną noc, ale nie więcej. Cześć, że oni robią to w moim łóżku? No, Marek, no, pozwalasz na takie coś? A co ja mam zrobić? No ale no co no grządam się w moim łóżku? Kuba ma na mnie wylane. Gościu cały czas gada o tym, co on myśli. W ogóle się nie słucha mnie, nie rozumie tego, że nie pozwalam mu tutaj się wprowadzać. Co ja mam poradzić? No ale co ja mam poradzić? To jest mój pokój, Marek! Mój Miłem, pokój on zajęty jest, tak? No, dobra, no ale to trzeba ich jakoś wyrzucić, co? No, przecież to jest niemożliwe, że moi tutaj zostali. No, przecież to są jacyś chorzy ludzie, no. Jak sobie to wyobrażasz? Nie wyobrażam sobie. Trzeba, nie wiem, jacyś ochronę wezwać, coś, no nie wiem, no inaczej trzeba to rozwiązać, bo tak, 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 tak nie może być. Musimy się z Kubą dogadać. żebyśmy. się z aby... Na razie to jest śmieszne, bo nagrywamy film. Ale jak przestaniemy nagrywać film, to w tym, tym momencie zobaczysz, w jakim problemie jesteśmy. Zrozumiesz? No, już to wiem. Zrozumiesz? No nie, zrozumiesz dopiero jak przestaniemy nagrywać film, no, bo ja jeszcze nagrywamy film. No ja myślę, dlatego się aż tak nie przyjmuję Ale jak skończymy nagrywać film trzeba ich wyrzucić No nie trzeba to jakoś rozwiązać Szybciej trzeba ich wyrzucić, dlatego ja bym prosił Kubę żeby pomógł nam jednym Ty to, ty, ja pierdziele, słyszysz to? Ile ta laska w ogóle ma lata, ile on? Nie wiem, o 5 lat, ona ma 19-20 Ja od 5 lat z nią jest. Ho Jezu Chryste, to w moim łóżku robią, Horsson, Marek, kur... Proszę, czy. i materac. teraz. już rozwiązać trzeba. Naprawdę, no to, to, to nie jest normalne. Nie jest no, po prostu. No to ochrony trzeba. Czy nie rozumieją, że mają robić ten wypad? Musimy ochrodę wezwać. No musimy w sumie. No to... Innego rozwiązania nie widzę. To jest już stargnięcie. To wzywamy ochronę? Włamanie to jest. Wzywamy ochronę? Ja no jestem, że wzywamy ochronę. Tylko jaki był numer tam do ochrony? Teraz znajemy. No dobra, to wzywaj ochronę, po prostu. Słyszysz? Już, już, tylko numer znajdę nie, ja mam już tej całej sytuacji dosyć. Ja jednak wychodzę stąd, podjąłem tę decyzję. Więc się, y, na razie się y, chwilowo żegnam No, na razie, cześć. Ty ty, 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 a on. Czy Ani, on przypadkiem z nią? już wyszła. Jak wyszła? Jesteś pe... A pana dziewczyna gdzie jest? Ona jest na górze. Co? Ona została na górze. Ale czego zostanę? Bo jej się bardzo ten pokój spodobał i jest wygodne łóżko. Słuchaj, ty też musisz stąd wyjść, bo, bo ja się nie zgadzałem na żaden taki układ. Wszystko, wszystko, okej? Okay? Halo, R Ramona, tak? Okej, okay, wszystko? Co tu chodzi? Żyjesz? Ja się zacząłem bać, Marek. N Nic się nie stało, nikt ci ten tego jeszcze nie zrobił? Może porozmawiajmy, Byd może do czegokolwiek dojść, bo ja nie wiem też o co chodzi w tej sytuacji. A tak czy inaczej, to chciałem po prostu powiedzieć, że nie możecie tutaj mieszkać. Y on już poszedł, nie wiem jak ten pan ma na imię. Wyszedł, to ty też byś musiała za nim Ona chyba nie wie, co się dzieje. U odcięta, nie widzisz tego? Ona nie ogarnia, co się dzieje, cześć. Może skontaktuj się ze swoimi rodzicami i je przyjadą. Chcesz może jeszcze chwilę zostać, ale no musi za chwilę i jakby coś się działo, to po prostu powiedz. Ty jest Wiesz co, ja myślę o tym? Co? Nie wydaje ci się, że on coś jej zrobił? W sensie? Że ją wykorzystuje, że ona nie chce być z nim w związku. Nie wiem, dziwnie że to że ją wygląda. On ją zmusza. Dziwnie to wygląda, Marek. Ale po, pojechał już, no to, to, to co? A ona? Coś to jest chory. Do no prostu... tej babki czy coś? Trzeba jest w ciąży. No, w ciąży jeszcze. No tak, to no mówił, że jest w ciąży. Co ten gościu robi? To całe małżeństwo jest jakieś nienormalne. No jest, mocno. Dobra, chodź Marek, musimy to przekonnieć. Co zrobić z tą dziewczyną? To, to właściwie będzie wzywać na jego ochronę. Chcesz z nią porozmawiać? No nic nie powie. Nie widziałeś, jak Zechowuje? Próbujemy za chwilę jeszcze. Marek też puka Idziemy. On ma się otworzyć? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. A jak to ten facet? Trudno. Nie, no nie, proszę, no, nie ja. Nie wierzę. A ja nie odbieram. Otworzyć? Tak, powiedz, żeby stąd się przelał. Powiedz, żeby stąd się przelał, bo zaraz policję nami Trzeba pani tu chce. Oho, jest znowu tutaj? Ale trzeba. A dlaczego? Dlatego, że to, do... nie Dla ale do... to nie jest pani dom. Ale to nie jest pani dom. Ale proszę otworzyć tu nie będziesz trzymał. Co ty tu robisz? Ja powiedziałam, że nie otworzył. Czy jedziesz tak czy nie? Jeden razy teraz? A co? W... Ta. O, to wiesz, jasnej, wy. Słuchaj, czemu ty chcesz wczoraj spieszumi? Co to ma być? Bo ja się Ten nie piszę na takie coś. Ja nie, nie, piszę się nie, takie rzeczy. Co w ogóle pani mówi? nie, mówię była? inaczej do mnie tylko. Pani ma męża. Przy nim tymi... Od 20 lat ma tym. nie, nie, ma nie, nie, męża. No i co z tego, że mamy? nie, z nie, że Proszę, Tutaj, ja jestem pani. Jeszcze... Ja nie, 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 można nie, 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 być nie, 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 Ja nie, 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 ja już nie mam, nie mam chałupy. Jak chyba no, nie mam chałpy? Ma Którą Dlatego pani ich wyrzuciła. A skąd ty o tym wiesz? A to nic pani nie interesuje. Kapuś. No, wiesz, ja tam te mieszkanie wynajęłam, kasa będzie, no to, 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 to ja mam teraz tam robię, tam robię, ja się naprawdę, naprawdę ja nie mam to naprawiać. Naprawdę pani nie ma Pani sobie łoży na spokojnie życie ze swoim mężem. Nie, ja tu nie będę żadnego życia z mężem. To jest tam absolutnie wykluczone, to jest po prostu niemożliwe. Tak. No. I on tu mieszka, i ma tu mieszkać. Pracę. Nie chcę tego gnoja tutaj. On tu mieszka. Tak, ja tutaj decyduję o wszystkim. Chyba, że będzie moim barobem. Na to się jeszcze mogę zdecydować. On tutaj będzie mieszkał, bo tutaj mieszkała od dłuższego czasu. Będzie sługą mój. to nie jest pani dom, zacznijmy od tego. Masz rację. Nie. Jest. Mój, mój. Mój też? Nie, w to nawet nie mój, tylko rodziców. Siedzę inaczej, wszystko no, proszę, proszę wyjść. Pójdę, ale ja tu wrócę. Ja wychodzę z Tobą, bo ja nie mam gdzie zostawić. Ja nie mam gdzie mieszkać, Również... rozumiesz? No proszę wyjść. Wiesz, było inaczej, teraz mówisz inaczej, nie wiem, przy kamerze mówisz specjalnie inaczej. Pro, proszę wyjść. Na co proszę... no, rozumiesz proszę... tego, że ci kochasz? Nie, bo... nie rozumiesz Proszę stąd wyjść, tak? Nie no, pójdę po walizki, bo ja tutaj Nie, proszę żadne walizki, proszę stąd wyjść. Dziś mnie tak szybko nie pozwolę. Wiem, fajna rozmowa, ten swój zaraz pod I, I nie będzie A komu mnie normalnie, no? Ja za chwilę zniosę, bo bo po mi się podniosło Tylko już zapiszyło, wracam Co to ma być? To jest jakieś... Nie wiem Co jest z tym nie, nie, tak? Nie mam pojęcia o co chodzi Chorzy ludzie Jeżeli ta kobieta tu wróci, to przysięgam ci, że dzwonię po policję Trzeba pozbyć się tej z góry Co tu się w ogóle dzieje? Ta na górze jeszcze może zostać kto tak. to znowu? domu? Zabnąłeś drzwi czy nie? Nie, no, ja, ja, ja jakieś. Co ty człowieku robisz? Jestem z powrotem. Idę do góry z, ba z bagażami. Nie, Co? Nie, ty kurde, ze sobą człowiekiem. Nie sobie interesuje ku. mnie. No. Ale tak, to nie może wyglądać, naprawdę. No i ja Nie, nie, nie. I, i od dzisiaj. No. Ty chyba jesteś jakiś człowiek nienormalny. Co ty robisz? Weź stąd wyjdź. Naprawdę, no. Wstawiam bagażę i wchodzę do środka. Ona jest w środku, tak? Tak, ale ona jest załamana. A, witaj, kochanie. Co coś zrób. Co się dzieje? No zobacz, co, co, Osoba, co się dzieje, człowieku! Co to chłop robi? Wprowadza się. Prowadza się. Prowadza. Ja, się tu w pro... ja się tu wprowadzam. Teraz się będę nią zajmował. I proszę mi nie przeszkadzać. Na razie. Co jest? Dobra, teraz pytanie, po kogo stronie jesteś? Czy już zauważyłeś pewnie problem z tym człowieku? Tak, Wziął latkę. No. małolatkę. Ja też idę sobie małą latkę i on tutaj posuwa. I się jeszcze na hemat wprowadził. Ale ja się kąpię, patrzę co to za akcja człowieku A widziałeś się jest załamana? Co wo Jak możesz? Ja no ale wręcz No to się wykopię. To wykopię się go No to, się to, się to, się, go w... no to jest patologia jakaś, nie? No ja tutaj to nie wytrzymam, co tam się dzieje, nie? Wszystko to jest jakieś szynada, nie? <słuch> <słuch> To jest jakiś żart. Wiesz, że ta dziewczyna tego nie chce. Wiesz jaka ona jest załamana. Ona siedzi smutna. No nie jest chyba smutna z tego co słyszę. On ją zmusza! Ona jest od niego młodsza od 30 lat, jak nie więcej. Ryki gotowe wydaje K**a, głosy człowieku. Dobra, chodź. Dobry. nie, nie, ale, dobra. nie się nie, bo zaraz to zawiem. Nie wiem, nie wiem jak to rozwiązać naprawdę. Kubajczykowi spadł ten ręcznik. Ale <ślam> <ślam> nie mówię widać. No jak kiedy? No kna! Ale głosy widać? Nie. Nie śmiesznie. No tak, no bo no to jest śmieszny. Dosyć tego wszystkiego. Pierwszy <grym> zamów nam śniadanie do łóżka. Co ty robisz? Jak się nie uspokoić, to zaraz po w policję w Ty psychopato zasrany. Skąd się to w ogóle wzięło? No to mam pieprzony. Już dziadu, oblecie.